Dobry. Dziś nieco coś innego o drukarce 3D. Sam często szukam jakichś różnych opisów na YouTubie, <clears throat> zanim coś kupię. Tak więc może parę słów od amatora druku 3D i użytkownika drukarki Prusa MK3S. Dlaczego się zdecydowałem na Prusę? W zasadzie kupiłem ją rok temu. Szukałem jakiejś fajnej drukarki do drukowania różnych detali, jako że grzebię dużo w DIY, no to często coś drukuję i żeby nie tracić pieniędzy i nie przepychać się z ludźmi na OLX-ie, wolę sobie sam coś puścić do wydruku. Już długi czas się zastanawiałem, co kupić. Można kupić jakieś Chińczyki, wiadomo, za 1400-500 zł. Tylko patrząc po grupach, nie jestem specjalnie przekonany. No, ludzie kupują te tanie drukarki i potem cały czas piszą, jak wypoziomować stół, jak zrobić upgrade firmware'a, Merlin, mam źle soft w Merlinie napisany, są luzy, itp. Itd., powtarzalność kiepska. Ogólnie mam wrażenie, że to jest więcej hobbystycznej zabawy z samą drukarką niż drukowaniem na niej samej, tak więc ja osobiście już z tego wyrosłem, zależy mi na czasie, musi drukować i robota ma iść, a nie żebym się zastanawiał, czy coś się wydrukuje, czy się nie wydrukuje. Prusa. Czeska produkcja. Gościu wpadł na pomysł, że wymyśli urządzenie, to akurat drukarka, bo przed Prusą jeszcze był inny projekt tego chłopa, do samoreplikacji. Otóż, żeby było śmieszniej, chłop drukuje te drukarki na drukarkach. Oczywiście nie wszystko, no bo tu dużo jest aluminium, ale te wszystkie uchwyty kolorowe, które widzicie, są wydrukowane na drukarkach 3D. Ma ich tam chyba z 1000 na hali i ciśnie z tymi częściami, drukuje. Dziwi mnie to, że to się opłaca, no ale widocznie się opłaca. Oni sprzedają tysiące tych drukarek. Drukarka jest naprawdę świetnie testowana, ma bardzo dobre wsparcie. Jako że sprzedałem ich mnóstwo, jest niezły background testowy. W zasadzie złego słowa nie mogę o niej powiedzieć. Potem powiem mniej więcej, co bym w niej poprawił, bo wydaje się nieco śmieszne jak za tą kwotę, ale tak wymyślili, tak zrobili. W kicie drukarka kosztuje chyba 3300 zł teraz, bo można ją kupić do złożenia samemu. Przy czym dodam, że drukarka przychodzi w naprawdę profesjonalnym pudełku. Naprawdę ładnie zapakowana, robi świetne wrażenie, z świetną książką. Dostajecie paczkę Haribo, wszystkie narzędzia. Naprawdę poezja. Za te pieniądze no nie ma się co wstydzić, jest kompletnie wszystko. Drukarkę można kupić w formie złożonej, kosztuje chyba 1200 zł więcej, około 4,5 koła. No niestety nie jest to mała kwota. Zresztą no, powiem wam, że ja ją mam rok i naprawdę robię model, wrzucam, drukuję, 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 wrzucam model, drukuję, drukuję. Nie bawię się w żadne ustawianie, poziomowanie, nie mam żadnych problemów kompletnie z niczym. Wiadomo, czasem można czytać na grupach, że coś się popsuje w tej drukarce, no wiadomo, przy takiej skali nie ma opcji, żeby się coś nie zepsuło.
Lecz no, naprawdę złego słowa nie mogę powiedzieć. Sprzęt jest dobrej jakości, naprawdę jest dopicowany i działa wyśmienicie. Mega powtarzalne wydruki, w zasadzie żadnych problemów z tą drukarką nie mam. Jeśli chodzi o zastosowanie, no to ja osobiście dużo grzebię w DIY, na przykład teraz taki spartański pomysł, wydrukowałem narożniki obudowy z materiału petg, odcień Galaxy, taki z brokatem, jak widzicie. Niespecjalnie to ukrywałem, widać, że to jest wydruk, bo tak ma być. Powiedzmy, że promocja wydruków 3D wyszła naprawdę super. Niestety no, czas drukowania przy tej jakości 10 godzin jeden taki narożnik, ale to trzeba się z tym pogodzić, że drukarki 3D potrzebują czasu, żeby coś wydrukować, jeśli to ma być solidne, tak, bo możecie oczywiście podczas wydruku zmieniać jakość wypełnienia i procent tego wypełnienia. Tutaj było 50%, żeby ten materiał był naprawdę twardy i wytrzymały. Zresztą przykręcany jest do aluminium, z góry też będzie aluminium, tak więc musi to być w miarę sztywne. No oprócz narożników ja osobiście drukuję różnego rodzaju uchwyty, tak jak widać. Uchwyt do zasilacza, uchwyt do kabli. Tu w przedwzmacniaczu mam wydrukowany cały uchwyt do drabinki rezystorowej, do regulacji głośności. To akurat jest z PLA wydrukowane. Uchwyt do blachy, tak tu widać gdzieś w tle. Naprawdę, jeśli robicie coś przy modelarstwie, przy DIY, to drukarka 3D jest naprawdę waszym przyjacielem. Jest ultra wygodna, bardzo prosto się obsługuje i w zasadzie robota idzie. Nie wiem jak na tych chińskich drukarkach, ale jeśli chodzi o Prusę, Prusa podjęła współpracę z firmą, która produkuje bodajże slicera. Mają swój dedykowany slicer. Naprawdę nie wiem jak to w chińskich jest, ale w slicerze o tym dedykowanym do Prusy no wszystko poustawiacie, zaimportujecie sobie jakiś tam model, weźmiemy sobie jakiś przypadkowy, nie wiem, na przykład mój narożnik. Ustawiacie parametry, tam domyślnie jakieś wypełnienie, nie wiem, na przykład 50%. Rodzaj wypełnienia, nie wiem, niech będzie siatka. No nie ma znaczenia. Dacie slice, oczywiście po wyboru materiału. I wszystko co trzeba, to zapisać ten plik na karcie. Zapisujecie plik na karcie, ładujecie to do drukarki. Tutaj macie slocik do drukarki, karta SD. Drukarka wie, jaki to materiał, jaka warstwa, jaka temperatura. Kompletnie nie dotykacie panelu, nic nie trzeba ustawiać. Wszystko klikacie ze slicera, wrzucacie na kartę i robota z drukowaniem idzie. Kompletnie nie trzeba nic tu grzebać. Oczywiście można, bo panel jest przydatny na przykład do ustawienia wysokości pierwszej warstwy itp. Itd. Takie różne sprawy kalibracyjne, natomiast do samego druku nie trzeba, wystarczy wsadzić tą kartę.
i wybrać model. Pokazuję oczywiście, jaka grubość, jaki materiał, bo materiał też wybieram w slicerze, to ma znaczenie, gdyż no, zmieniają się parametry wydruku, tam włącza się nawiew, wyłącza się nawiew, różne temperatury stołu, ekstrudera. To wszystko jasne, bo mamy inny materiał, tak. Naprawdę super wygodne. To, co mnie martwi, to ciekaw, ile to gniazdo karty SD wytrzyma, no bo jak jednak drukujecie w ciągu roku dużą, to wsadzacie i wykładacie w kółko tą kartę. Zobaczymy, ile pożyje. Drukarka może oczywiście drukować z komputera, aczkolwiek nie polecam drukowania po USB, gdyż cokolwiek zrobicie na kompie, co zaburzy waszą transmisję danych między drukarką a kompem, no może to potem być widoczne w wydruku. Nie da wam nikt gwarancji, że to nie wyjdzie w żaden sposób. A puścicie kartę, ona sobie idzie własnym życiem, czyta sobie ten G-kodzik z tej karty i nie ma kompletnie żadnego problemu z tym. Jeśli chodzi o panel, no to tutaj widzicie standardowy panel, tam chyba HD 447 780. Magii nie ma, ale w zasadzie wszystko obsługujecie tym jigiem, jest nawet po polsku, jak ktoś lubi. Można sobie sterować ruchem osi. No opcji jest naprawdę mnóstwo, przy czym no ja go praktycznie, tak jak mówię, nie dotykam w żaden sposób, gdyż nie ma sensu. Wszystko przychodzi razem z plikiem ze slicera, tak więc zaglądanie w to miejsce jest całkowicie zbędne. Jedynie do kalibracji, jeśli chcecie na przykład zmienić filament, no to należy oczywiście użyć opcji do wysunięcia filamentu, jak i do jego późniejszego załadowania. I to w zasadzie tyle. Co do samej budowy, tak jak mówiłem, to jest wydrukowane wszystko, to pomarańczowe. Powciskane są w to tulejki. Rama jest z aluminium, bardzo ładnie pomalowana, naprawdę struktura jest zaje fajna. Sam bym ją użył przy jakimś projekcie, ale niestety nie mam takiej możliwości. Roleczki dostajecie, uchwyt do roleczek plus jakąś roleczkę w gratisie. Ja oczywiście łamałem od razu uchwyt przy pierwszym zakładaniu, tak więc uwaga, to jest bardzo delikatne. Drukarka jest bardzo ładnie, schludnie zmontowana, obudowę na zasilaczy, na sterownik, kabelki ładnie pochowane. To, co jest trochę słabe w tej drukarce, jeśli mam mówić o jakichś wadach, to gdzie w sumie cała drukarka jest wykonana spoko, to na przykład dziwne jest to, że wałki są zamontowane, dolne wałki, na trytytki. Wiadomo, siła działa w dół tego wałka, tak więc to nie powoduje żadnego problemu, ale no, wygląda to co najmniej słabo. Tutaj ładne aluminium, nierdzewne śruby, a tutaj wałek na trytytce. Dwa, to co zauważyłem, to to, że stół z tej strony jest na dwóch tulejach, Tudzież łożyskach, a tu z tej strony na jednej. To jest dziwne, bo wiadomo, to zapewnia odpowiednią sztywność, nie ma tu jakiejś mega siły na tym stole, no. Ale logiczne by się wydawało, żeby tu były dwie tulejki, tu były dwie tulejki. To wiadomo, jakby drążyć dalej, no to ten wałek zużyje się szybciej niż ten, no bo tu macie dwa łożyska, tu macie jedno. To jest dziwne, nie wiem, może taka oszczędność. Nie wiem, czemu mogliby to zrobić. Dwa. Prusa ma takiego hardware boga małego, może wam pokażę. Rusza stołem. Widzicie? O. Jest taki babol, że włączycie zasilanie, pociągniecie stół, silnik krokowy obracając się wytwarza napięcie i uruchamia się układ. Widziałem na grupie, że ludzie tak nieświadomie pociągli ten stół do siebie i niestety spalili wyświetlacz. I cholera wie, co jeszcze się mogło spalić, gdyż prawdopodobnie on wytwarza większe napięcie niż ten układ potrzebuje i nie jest to w żaden sposób zabezpieczone. Według mnie to jest bug sprzętowy, powinni to poprawić. Nie powinno być tak, że jak ja w trybie wyłączonym ciągnę ten stół, to napięcie idzie z powrotem do układu. Powinno to być odcinane na jakichś tam diodach czy innym bardziej zaawansowanym układzie. No. To jest taki babol, jeśli można powiedzieć, który udało mi się w zasadzie wykryć. Nie wiem, pewnie ktoś go już wcześniej wykrył, ale mi to wyszło przy okazji. Tak więc nie polecam ciągnąć intensywnie stołu, jeśli drukarka jest wyłączona, gdyż możecie sobie uszkodzić drukarkę, a tego chyba nikt nie chce. Nawet co do wydruku obudowy, nawet cała głowica jest wydrukowana, tak jak widać. Co jeszcze warto dodać? Prusa daje płytę PI, jest taki ciekawy materiał, w zasadzie blacha pokryta jakimś dziadostwem, na którym możecie drukować i potem ściągać sobie płytę i odklejać tego modele. Ta płyta jest ogólnie dość droga, kosztuje 200. Znaczy oczywiście jak kupicie drukarkę, to dostaniecie jedną w komplecie. Znaczy łatwo ją uszkodzić. Trzeba pamiętać o smarowaniu kleju, jeśli drukujecie duże przedmioty, gdyż tak przywierają mocno do płyty, że przy odrywaniu mogą powstać takie bąbelki, które niestety zostają, no i potem macie lekką wypukłość. Tak więc pamiętajcie, żeby tego nie uszkodzić. Płyta jest oczywiście stalowa, stół jest magnetyczny, z magnesami neodymowymi się przyciąga bardzo mocno, jest naprawdę wygodne. Ja osobiście używam tylko PI, nie używam żadnych szyb i innych wynalazków. Szczerze nawet nie używam kleju, ale to na własne ryzyko, jak to woli. I drukuję tak jak jest. Reasumując, jeśli was stać na tą drukarkę, naprawdę bierzcie, złożycie, skalibrujecie i drukujecie, drukujecie i nic więcej z tym się nie robi. Druki są powtarzalne, naprawdę wysokiej jakości, jest super wsparcie. Slicer bardzo pomaga, nie trzeba mieć żadnej specjalnej wiedzy, bawić się w jakieś ekstremalne parametry, ustawiacie tylko wysokość warstwy, wypełnienie, wzorek i lecicie z robotą. Naprawdę jest to dopracowany produkt i dodatkowo od naszego czeskiego producenta zza niedalekiej granicy. Wiem, że okres oczekiwania jest dość spory, ja czekałem na nią miesiąc, nie wiem jak teraz. Pewnie może być dłużej, ale warto ją zamówić. Czasem można w Polsce gdzieś kupić jakiegoś resellera. Cena powinna być nawet ta sama.
To w zasadzie tyle. Macie pieniądz, kupujcie Prusę. Zajebisty sprzęt.